Cześć widzowie, dawno mnie już tu nie było, więc nie grałem dawno już w Clash Royale. To poza tym wbiłem kolejną arenę. Nie pokazywałem wam tego, bo nie miałem kiedy nagrać. Dosłownie. Dzisiaj to jest part 7 z testowania deku. Napiszcie w komentarzach, czy zostawić ten deck. Jako pierwszy. Zmieniłem ten deck na... Zacznijmy gierkę. Dobra, pierw Pekkuś. Tam Raiderka. Nie. Co za P, co za P, co za mucha. Walkirię dam. Tragedia. Na razie zero ataków z jego strony. O, Kinga mi odblokował, jak dobrze, jak pięknie. Nie. Pekkę do tyłu bardziej. Powinna Pekka wygrać. Nic, on wygrywa na luzie. Walkiria. To się nie uda chyba. No to jest po wieży tu. No i... Dobra. Teraz Wizard w to miejsce.
Showtime!
Tu Pekka.
Emocjonujące to. PK. Log. Tu Skeleton Army. Nie no, przegrałem przez Hog Ridera w pierwszej rundzie. No poważnie. Zmieniłbym tego loga. No to tornado. Dobra, zacznijmy. Wizard i Hammer Riderka. Na pewno będzie jakikolwiek damage. Jak on nie zabija minera na hita? Nie spodziewałem się. Chyba że ten miner był na 12 poziomie. Dlatego ten. Tym tornadem to będę zaraz... To akurat ten słabszy ten spell. No i pierwsza wieża. Wizard. Co on z tym próbuje? I to będzie pierwsza prawdopodobnie gra, w którą wygram. Pił. Tym Elektro Wizardem coś próbuje. Goblinami. Coś próbuje. Hammer Riderką. Już ma sprinta. Teraz Pekka.
No i win, widzowie, win. I trzygwiazdkowa, 10 koła golda. I teraz tu. Dwugwiazdkowa i tu. No do barera. I odłamek. Ten deck jest dobry i nie wiem do kogo. Zastanowię się jeszcze, do kogo będę dawać to. Ciekawe, czy by zrobili ewolucję do lustra, widzowie. Na przykład coś takiego, że Skeleton Army jeszcze. O nie. Skontrował czymś takim. O, tego to ja się nie spodziewałem. I to jest to, kiedy potrzebuję tego spela. Aha. Powiem, że nieźle w takim razie, nieźle. Powiem, że nieźle, prawda? Taka zabijająca mi dwie wieże jednym atakiem. Jest niezła. Ten spell ich w ogóle nie przyciągnął. Jezu.
Out of my way!
Ha. Piu. Piu. Najgorzej. To nie tak miało wyglądać. Po pierwsze.
Nie, no, przegrałem na czymś takim. No i teraz ten deck się od tego odcinka z testowania deków oceniam od 1 do 10. Zapomniałem o tym wspomnieć. I sądzę, że ten deck zasługuje na taką szóstkę. I jakby może ja nie umiem tym grać, ale według mnie ten deck jest trochę słaby. Bo tu nie ma żadnego tanka. Ten deck jest oczywiście z... Ja zrobiłem ten deck z przypadku akurat. A <clears throat> w następnym odcinku będzie prawdopodobnie deck z małymi tymi szczurkami. Czyli z tym. Prawdopodobnie, ale nie wiem. Ja się z wami żegnam w tym odcinku. W tym odcinku będzie na tyle. Nara.